Dzień doberek, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam wszystkich na naszym porannym live'ie. Dokładnie tydzień temu spotkaliśmy się w niedzielę, aby porozmawiać o tym, czy pragniesz być jajkiem, czy pragniesz być marchewką, czy pragniesz, pragniesz być ziarenkiem kawy. I dzisiaj rozwinę ten temat, ponieważ temat Wam się bardzo spodobał. Dzisiaj rozwiniemy ten temat, w jaki sposób moglibyśmy się stawać właśnie ziarenkiem kawy, żeby wpływać na otoczenie. A tak naprawdę zastanowimy się na tym, jak wykreować największy wpływ na nasz świat, na ten świat wokół nas, na to nasze otoczenie. W jaki sposób moglibyśmy to wszystko wykreować, jak moglibyśmy stać się maszyną, osobą, istnieniem, który ma wpływ na otaczający nas świat. Ja mam na imię Mariusz i razem z Agnieszką założyliśmy projekt Odmładzanie na surowo po to, żeby podzielić się z Tobą informacjami, jak myśmy odzyskali swoje zdrowie. Całkiem niedawno dołączyła również do nas Regina Bukowska, która w tym momencie prowadzi na swojej grupie detox sokowy. Mam nadzieję, że jesteś uczestnikiem. Pozdrawiam wszystkich, którzy są razem z nami na detoksie sokowym. Jeśli jesteś, wpisz w komentarzu tak jestem, a jeśli nie jesteś jeszcze, to zapytaj, wkleimy Ci linka do grupy i będziesz mógł do nas dołączyć. dziesięć dni pijemy soki warzywno-owocowe po to, żeby odżywić swoje komórki, po to, żeby oczyścić przestrzenie międzykomórkowe, żeby nawilżyć swoje ciało i stać się lepszą wersją siebie. Po to to robimy. Projekt Odmładzanie na surowo cieszy się olbrzymią popularnością, ponieważ bardzo często otrzymujecie tutaj informacje sprawdzone przez nas i które zaczynają działać natychmiast, dlatego tak wiele osób się tym dzieli. Być może te informacje, które przekażę dzisiaj, też będą ciekawe, dlatego być może warto by było, abyś podzielił się tym live'em również z innymi i wszystkie paluszki i serduszka również wzmocnią ten live po to, żeby on jak najszerzej dotarł do wszystkich. Rozmawialiśmy właśnie o tej kawie, o tym ziarenku kawy, jak to ziarenka, ziarenko kawy pod wpływem temperatury e, wrzącej wody zmienia kolor tej wody. Marchew stała się wiotka, marchew straciła swoją twardość, jajko stało się twarde od środka, czyli zostało w jakiś sposób również zmienione. Jak możemy zmieniać świat wokół siebie? Jak możemy wykreować świat wokół siebie? Jak możemy mieć duży wpływ na to, aby ten świat był inny, być może lepszy? Co jest nam do tego potrzebne? Narzędzia. Oczywiście są nam potrzebne do tego narzędzia. I to nie chodzi o śrubokręt, czy młotek, czy jakieś inne narzędzie. Być może jesteś stolarzem, być może jesteś elektrykiem i masz swoje narzędzia i wiesz, jak ich używać. Ja chcę dzisiaj powiedzieć o trzech bardzo ważnych narzędziach, o których większość osób nie ma zielonego pojęcia. Jedno narzędzie to jest nasze ciało. Drugie narzędzie to jest nasz umysł. A trzecie narzędzie to jest nasza energia, którą w ciągu dnia wytwarzamy i wykorzystujemy w takim czy w innym kierunku. Czyli jak nauczyć się używać swoich narzędzi, które otrzymaliśmy od Stwórcy, we właściwy sposób. Jak stać się taką osobą, która używa świadomie swoich narzędzi I w jaki sposób możesz wpłynąć i mieć naprawdę olbrzymi wpływ na świat wokół siebie. Zacznijmy od początku. Jak ty używasz swoich narzędzi? Większość osób niestety nie wie nic na ten temat i używa swoich narzędzi, albo inaczej, narzędzia używają ich. Bo to jest tak, że albo używamy tych narzędzi, albo te narzędzia używają nas. Także jak ty używasz swoich narzędzi? Jak używasz swojego ciała, jak używasz swojej energii, jak używasz swojego umysłu do tego, żeby kreować? Kiedyś usłyszałem takie słowa, że człowiek to jest jedynie możliwość. Uwaga, możliwość stworzenia wspaniałego lub okropnego życia. Ja myślę, że to całkiem e, niezłe sformułowanie, być może nieco filozoficzne dla niektórych z nas, natomiast człowiek to tylko możliwość stworzenia cudownego albo przeciwnego, okropnego życia. I wiele osób myśli, że życie im się po prostu przydarzyło, że ze względu na to, że ich rodzice są beznadziejni, że to ojciec pił na przykład, albo mama kazała mu po prostu robić jakieś rzeczy, których on nie chciał, przez to on jest dzisiaj taki, a nie inny. Niektórzy ludzie myślą, że skoro chodzą do jakiejś pracy, jest im tam bardzo niedobrze, nie kreują tego środowiska wokół siebie, to winią swojego szefa albo swoich współpracowników za to, co mają. Ja chcę zachęcić Ciebie do czegoś innego. Chcę Cię zachęcić do tego, żebyś tych trzech narzędzi, o których wspomniałem już dzisiaj, nauczył się używać w świadomy sposób i żeby te narzędzia przestały używać Ciebie. A wtedy skorzystasz z tej możliwości. Skorzystasz z tej możliwości bycia człowiekiem i tej możliwości wykreowania, stworzenia wspaniałego życia. Aby się dobrze nad tym zastanowić, trzeba było się skupić na bardzo ważnym elemencie. Do czego używasz tych narzędzi w swoim życiu? Bo jeśli dobrze się zastanowić, to większość ludzi, ja nie wiem jak, ile to będzie procentowo, ale większość ludzi, mam nadzieję, że się ze mną zgodzisz, żyje życie, w którym załatwia w zasadzie dwa rodzaje potrzeb. Potrzeby fizjologiczne i potrzeby psychologiczne. I całe życie kręci się wokół tych potrzeb, które sobie załatwiają. Rodzina, załóżmy. Załatwiamy sobie potrzeby fizyczne, jeśli mamy partnera, partnerkę, seksualne, inne, inne. Tworzenie rodziny, tworzenie bycia ojcem, tworzenie... I życie się kręci wokół życia. Niektórych życie kręci się wokół pracy. Czyli załatwiają swoje pro, pro, jakieś procesy psychologiczne i, i fizyczne w swojej pracy. Tworzą swoją pracę i nad tym się tylko i wyłącznie skupiają. Niektórzy natomiast nie potrafią się skupić ani na rodzinie, ani na pracy, a skupiają się na przykład na jedzeniu. I pozdrawiam tutaj wszystkich tacy, takich, którzy skupiają się na jedzeniu. Całe życie kręci się wokół jedzenia. Rano wstają. Najważniejsze zadanie to zjeść pierwsze śniadanie. Jak to mój tata powtarza. Pozdrawiam go, jeśli mnie ogląda. On się na tym skupia. To jest jego życie w tym momencie. Je śniadanie i myśli, co będzie na obiad.
Kiedy je obiad, to myśli, co będzie na kolację. I całe życie kręci się wokół jedzenia, zapotrzeb- zapewnienia sobie potrzeby, nie wiem, psychologicznej czy, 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 czy fizjologicznej w postaci dostarczenia sobie posiłków. Nie zastanawia się nad tym, co je. Czy to jedzenie będzie miało znaczenie. Czy żyje po to, żeby jeść, czy je po to, żeby żyć? Zupełnie na niczym innym się skupia. Nie rozwija trzech narzędzi, nie uczy się, jak nimi postępować. A ty jak skupiasz się na swoich działaniach codziennych? Czy rozwijasz swoje umiejętności? Czy budujesz lepsze ciało? Czy budujesz lepszy umysł? Czy wykorzystujesz lepiej swoją energię każdego dnia? Czy jesteś osobą, która po prostu tak się przydarza jej życie? Jak taka, nie wiem, bila w takim automacie, która się po prostu bum, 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 bum odbija, bo życie tutaj to dało, tam to dało, tam to dało i nie jesteśmy w stanie wpłynąć na to, co się w naszym życiu dzieje. Rodzina, dom, praca, mnóstwo rzeczy, które robimy w życiu i wydaje nam się, że na tym życie powinno nasze polegać. Być może tak, a może jest coś więcej. Może jest coś więcej niż tylko samo bycie takim, takim po prostu uczestnikiem tego życia. Co ty na to, żeby stać się obserwatorem tego, co robisz na co dzień? Co ty na to, żeby się stać kreatorem tego, co robisz w swoim życiu? Co ty na to, żeby zacząć ulepszać swoje narzędzia? Jeśli to by były na przykład noże do krojenia w kuchni, to co ty na to, żeby je troszeczkę naostrzyć? Żeby popracować nad swoim ciałem, żeby popracować nad swoim umysłem, żeby popracować nad tym, gdzie wysyłasz swoją energię w ciągu dnia. Być może da ci to jakieś fajne rozwiązania. Od czego można by było zacząć? Ja przez wiele lat, w tym momencie jesteśmy na Kostaryce, to jeszcze nie udało mi się tego zrobić, ale przez wiele, wiele lat, tak naprawdę, nie wiem, osiem dziesięć lat, witam słońce. Jestem osobą, która bardzo często, prawie że codziennie wychodzi na słońce. Oczywiście kiedy jest, tak? Kiedy je można zobaczyć. I powiem Ci, że to bardzo mocno wpłynęło na moje życie. Być osobą, która jest jako jedna z pierwszych, która wita słońce. Te promienie słoneczne dają mi taką, takie wrażenie, że robię coś więcej niż tylko samo życie. Że robię coś więcej dla swojego umysłu, dla swojego ciała i inaczej skupiam swoją energię na innych działaniach. A co ty na to, żeby przez najbliższe dwa tygodnie, niezależnie od tego, gdzie jesteś, być osobą, która przyjmie promienie słoneczne jako pierwsza z twojego domu? Wyjdź, naładuj się tymi promieniami.
Podczas takiego naładowania posłuchaj jakiejś fajnej afirmacji, może zrób medytację, poddychaj i zobacz, jak będziesz się czuć. Wróć do tego live'a za dwa tygodnie i napisz pod spodem, co to dla ciebie dało. Czy udało ci się uży- zacząć używać swoich narzędzi do tego, żeby zmieniać życie wokół siebie? Żeby kreować dużo większy impact na życie wokół ciebie, a nie bycie tylko taką wańką, wstańką, bilą, taką osobą, która tak naprawdę nie ma wpływu na to, co się wokół niej dzieje. Moim marzeniem, moim celem, moją wizją dla naszej społeczności jest to, że każdy z nas przede wszystkim staje się obserwatorem swojego życia i zaczyna podejmować właściwe decyzje, jeśli chodzi o nasze życie. Ale tak naprawdę celem takim ostatecznym jest to, że każdy z nas stanie się kreatorem swojego własnego życia. I nie będzie przypadku. W twoim życiu będą wspaniale działać te trzy narzędzia, o których dzisiaj wspomnieliśmy i będziesz tym ziarenkiem kawy, który będzie zmieniał środowisko, a nie środowisko będzie wpływać na niego. Czego ci naprawdę serdecznie życzę. I mam nadzieję, że ta następna cegiełka w piątym filarze twojej drogi do zdrowia będzie ci bardzo przydatna. I popracujesz nad tym. To tyle na dzisiaj. Wszystkie paluszki, serduszka, komentarze i podzielenie się tym live'em wzmocnią, wzmocnią zasięgi i wszyscy będą mogli, mogli to zobaczyć i obejrzeć. Jeśli to było wartościowe, daj mi znać. Do zobaczenia na następnym live'ie. Trzymaj się cieplutko. Cześć!